Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Wiecie co, uświadomiłem sobie dosłownie chwilę przed rozpoczęciem tego filmu, że gdyby dolar kosztował 4 zł w tym momencie, to jedna sztuka bitcoina kosztowałaby pół miliona złotych. Tak, pół miliona złotych, a pamiętam, jak wchodziłem na ten rynek i jeden bitcoin kosztował kilka tysięcy złotych. Pewnie wielu z Was, albo przynajmniej garstka, pamięta, jak ten bitcoin kosztował nawet poniżej 1000 złotych. Ja nie działałem na tym rynku jeszcze w takim momencie, ale no jest to kosmos. Jest to kosmos, patrząc z perspektywy czasu, bo bitcoin przebił swoje ATH na poziomie 125 tysięcy z kawałkiem, takim ładnym kawałkiem, więc naprawdę świetnie to wygląda. Teraz oczywiście delikatna cofka, ale nie ma co narzekać. Ktoś zrealizował zysk po prostu po przebiciu nowego ATH i wygląda to na razie bardzo, bardzo ładnie. Więc dzisiaj trochę informacji, nie za długi materiał, natomiast myślę, że parę ciekawostek dla Was tutaj przygotowałem. Także bez zbędnego przedłużania, łapa w górę, subskrypcja, no i przejdźmy sobie do meritum. I tak jak już powiedziałem, Bitcoin 123,5 tysiąca dolarów, Ether 4,5. Także Ether no trochę na zwolnionym biegu, jak to bywało przez długi czas, ale powoli, powoli idziemy w kierunku tego ATH. No mam nadzieję zobaczyć w październiku piątkę z przodu. Uptober, dobry miesiąc zawsze dla rynku krypto, szczególnie ta druga część października była bardzo mocna, więc myślę, że piątkę w październiku za Ethera zobaczymy. No i BNB 1200 dolarów, kosmiczne wzrosty na tym ekosystemie, szczególnie oczywiście przez projekt Aster, o którym powiem w dalszej części tego materiału, no bo mamy tam bardzo ważne informacje dotyczące airdropa i tego, kiedy dostaniemy tokeny. Najlepiej Provenance Blockchain, Mantle, BitGet Token, a najgorzej, no mamy tutaj PumpFun 10% w dół, Ethena 10% w dół i parę jeszcze innych tokenów. Dobra, wykres Bitcoina to tak jak już powiedziałem, mieliśmy 125 750, więc ten ogonek przysłowiowy był naprawdę bardzo, bardzo mocny. Przebiliśmy szczyt o, no ile? No 1200 dolarów, to może niedużo ktoś powie, natomiast faktycznie od momentu, kiedy Jim Cramer powiedział, żeby kupować Bitcoina, zobaczcie nasz analityk jak poszalał i spompował nam bitka o kilkanaście tysięcy dolarów. Pytanie, czy to się zaczyna ta kolejna noga wzrostów, tak? Ja kolejną oceniałem, że dojdzie ona mniej więcej do tych 138, 140 tysięcy dolarów, czyli gdzieś do tego poziomu. No i zobaczymy. Zobaczymy, czy to już jest koniec Bitcoina pod względem wzrostów, to znaczy, że jeszcze dopchnie on trochę tych tysięcy dolarów w górę, ale się w końcu ustabilizuje i pozwoli altcoinom rosnąć, czy no nie, czy to będzie po prostu hossa Bitcoina i koniec, kropka. I nie zobaczymy tutaj jakichś spektakularnych wzrostów na altcoinach. ETF-y na Bitcoinie na ostatni dzień, 3 października, 985 milionów dolarów dopłynęło do tego rynku. Myślę, że po weekendzie ta liczba no, będzie czterocyfrowa, także tutaj jakiś miliard dolarów pewnie będziemy mieli wpływów, bo patrząc na to, co się stało przez weekend, tam pewnie zleceń zakupowych poleciało bardzo, bardzo dużo.
JP Morgan, jego ekipa, predykcje ma takie dotyczące Bitcoina, że doleci on do 165 tysięcy dolarów w tym roku. Wiecie co, no wszystko jest możliwe, tak? Możemy sobie rzucać tutaj wartościami, możemy mówić 200 tysięcy, pół miliona, 150, 165, co kto nie wymyśli, to przecież artykuł można napisać, ważne, żeby się kliknął. Ja, tak jak powiedziałem, te 140 uważam za top, natomiast wcale żadna większa wartość by mnie nie zdziwiła, jednak będę zadowolony, kiedy te 140 się wypełni, kiedy te poziomy sprzedażowe moje wszystkie się zrealizują i ja zakończę sprzedaż Bitcoina w tym cyklu. Jeszcze raz zaglądając na CoinGlass, widzimy, że czwarty kwartał dla Ethereum na razie plus 10%, dla Bitcoina plus 8%. Wygląda to całkiem, całkiem przyzwoicie. No i oczywiście wzrosty tutaj na razie podobne z racji tego, że dopiero ten kwartał zaczęliśmy. I wiecie co, pokazywałem Wam ostatnio tego najmądrzejszego człowieka na świecie, tego Jung Hoon Kima IQ 276, tak? I on powiedział, że drugi Bitcoin będzie przez niego stworzony i będzie ogłoszona informacja o tym drugim Bitcoinie 25 grudnia 2025. Wszystko po to, żeby no, chwalić Jezusa Chrystusa, tak? Ten profil, nie wiem, no już to mówiłem Wam na ostatnim filmie, wygląda trochę shady, wygląda, jakby był zrobiony przez jakiegoś skamera podszywającego się pod tego człowieka. Wrzuca co chwilę jakieś wszystkie certyfikaty, dokumenty potwierdzające, że to jest faktycznie on, ten najmądrzejszy człowiek. Ale co to ma znaczyć, że on stworzy drugiego bitcoina? Że w święta zobaczymy drugiego bitcoina. Nie ma czegoś takiego jak drugi bitcoin. Jest jeden, jedyny bitcoin. I koniec. Co patrząc na jego tutaj argumenty, można było powiedzieć, że jest jeden Jezus Chrystus, tak? <laughs> A nie dwa bitcoiny. No i przecież mieliśmy już bitcoina gold, bitcoin, nie wiem, black, bitcoin silver, bitcoin ABC, CBA, FBI i tak dalej. I co? No i nic. No i te bitcoiny w większości nie przetrwała, albo są gdzieś tam przez bardzo wąskie grona osób wykorzystywane. Także no zastanawiam się, co ten gościu tutaj odwala. Ktoś tutaj napisał, że chyba jednak nie masz tak wysokiego IQ. I mówię, no śmierdzi, śmierdzi to po prostu trochę skamem. Dobra, idziemy dalej. Dominacja Bitcoina, no tutaj spadek na razie do 59 tysięcy, 59% oczywiście. I to ma związek trochę z artykułem, który tutaj znalazłem na Coinpedia, że altcoin season 2.25 będzie większy niż 2.21 i tutaj jest odpowiedź dlaczego.
I tak naprawdę nie ma tutaj żadnej konkretnej odpowiedzi, oprócz tego, że wychodzimy tutaj z formacji cup and handle, czyli filiżanki z uchem, na kapitalizacji projektów Total 3, czyli bez Bitcoina, bez Ethera. No i dlatego te wzrosty no, mają być gigantyczne, no bo to jest zasięg właśnie tych dołków tutaj, tak? Czyli do rynku tych altcoinów miałoby dopłynąć, no co, pewnie z miliard, bilion dolarów i ten kapitał miałby się rozdać po naszych altcoinach. No to jest jedna tutaj wyrocznia z tego artykułu, a druga to przebicie 59% na dominacji Bitcoina. Tylko dla mnie ten poziom 59%, to ja już to Wam mówiłem niejednokrotnie, nie jest żadnym szczególnym poziomem. Tu jest ten ważny poziom i nawet to widzimy, że rynek to parę razy respektował, więc z tym jak zawalczymy ten poziom, jak pokonamy, to dopiero możemy mówić o większych wzrostach, ale tak jak z tymi innymi predykcjami, na przykład JP Morgana, każdy sobie może coś pisać. Ciekawym oczywiście wskaźnikiem, o którym pewnie wielu z Was już słyszało, jest ta korelacja między właśnie altcoinami a indeksem Russell 2000, reprezentującym akcje małych spółek na rynku amerykańskim, czyli takich altcoinów powiedzmy na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. I tutaj jest napisane, że historycznie wzrosty Russell 2000 często poprzedzają rajdy altcoinów, jak w 2021 roku, gdy rajd małych spółek korelował z eksplozywnymi wzrostami na altcoinach. No i właśnie ten indeks wybija swoje ATH, czyli kapitał spływa do tych małych, ryzykownych spółek w Stanach Zjednoczonych i to pokazuje pewną chciwość inwestorów, którzy właśnie być może wyprzedają się z tych dużych techów, wyprzedają się z dużych indeksów, żeby część kapitału zaryzykować i wrzucić w te mniejsze spółki bardziej spekulacyjne, na których można więcej zarobić, podobnie właśnie jak tutaj na rynku kryptowalut, czyli że zarobiliśmy już grube pieniądze na Bitcoinie, no to teraz spływamy kapitałem powoli, powoli wraz z rosnącą chciwością na te mniejsze projekty, na te mniejsze altcoiny, no i ten właśnie Russell 2000 pobija swoje ATH. W tym momencie, jak widzieliście tą filiżankę z uchem, tam też pobijamy poprzedni szczyt. No i ma się to nam pięknie korelować w potężne wzrosty na koniec roku. Nie będę dokładał swojego, jak zawsze, czas pokaże, bo czas pokaże. <laughs> A jeszcze do tego wszystkiego Trump zapowiedział, że może warto zrobić stimulusy i rozdać ludziom od 1000 do 2000 dolarów. Tak po prostu w czekach, jak robili to kilka lat temu. I te pieniądze miałyby pochodzić z taryf. Te taryfy, które były nałożone na cały świat, oni zebrali z tych taryf no, trochę pieniędzy, co by nie mówić. I ma teraz to rozdać Amerykanom. Ma pokazać Amerykanom, że te wzrosty cen produktów, które otrzymaliście niestety przeze mnie poniekąd, Zadziałały na plus dla naszego kraju, my zarobiliśmy, więc też Wam chcemy się w jakiś sposób tutaj odwdzięczyć. Więc gdyby ludzie jeszcze dostali hajs do ręki, no ostatnio to pomogło gigantycznie wzrostom, więc why not? Dla nas oczywiście, dla spekulantów, niech rozdaje komu tam trzeba, niech ten pieniądz później wraca na rynki finansowe. Idąc dalej, co do oczywiście amerykańskich akcji, to X Stocks FI, taki projekt, przebija 75 milionów w stokenizowanych akcjach na Solanie, no i pobija zdecydowanie pozostałe blockchainy, które tym tematem się zajmują, czyli pobija Ethereum, pobija Gnosis i Avalanche. O tym sporo mówił Piotr Misiurek tutaj na swoim Twitterze, na YouTubie też o tym wspominał już parę miesięcy temu, z tego co ja oglądałem, pamiętam na jego filmie. Nie zainteresowałem się, szczerze mówiąc, wtedy tym tematem. On skupuje tutaj od długiego czasu sobie te stonki, zakupuje przez Jupitera cały czas, no i już ten projekt dość mocno urósł, ale tak informacyjnie Wam wrzucam, że gdyby tu była jakaś korekta i rynek amerykański nadal by oczywiście cisnął do góry, to myślę, że warto cały czas jeszcze tym się zainteresować. Co do amerykańskiego rynku, no to Nasdaq blisko ATH, minimalna korekta od swojego szczytu i S&P 500 bardzo tutaj podobnie to wygląda. No złoto, zobaczcie, zbliża się do 4000 dolarów. Nagrywaliśmy ostatnio z Jolą film u mnie na kanale, że tam złoto po 3900 podchodziło, a teraz złoto 3947, no i srebro zbliża się do tych 50 dolarów magicznych. Widzę, że złotówka delikatnie się osłabiła, 3,65 prawie w stosunku do dolara, więc tak wyglądają największe oczywiście kruszce. I przechodzimy dalej. Metamask. Wspominałem Wam przecież, że ma być airdrop Metamaska, mówiłem to na filmie, który specjalnie nagrałem pod ten temat, więc jeżeli ktoś z Was jeszcze nie oglądał, to polecam sobie obejrzeć ten film. I Metamask wrzucił nam takie info. Your MetaMask rewards are waiting, czyli Twoje nagrody Metamaska czekają. I o co tutaj chodzi? No tworzą kampanię punktową, także będziemy nabijać kolejne punkty, będziemy farmić punkciki i ma to być podobno największa kampania w historii, tak? <laughs> Kryptowalut, więc oby się nie skończyło jak z Lineą, że będziemy kolejne kilka lat kręcić punkty, a potem każdy już o projekcie tak naprawdę zapomni, szczególnie że MetaMask no nie rozwija się jakoś niesamowicie, szczególnie w porównaniu do konkurencji. Lewicz Michał tutaj pisze, airdrop od MetaMaska to raczej będzie mega gunwo, mi to wygląda na krojenie użytkowników. Nie dość, że pobierają ponad 3 razy tyle prowizji, co Rabby Wallet, sam portfel jest do dupy, to jeszcze OGs zamiast zostać docenieni dostają multiplikator. Jakoś trzeba odsiać multikonta i dodatkowo sfarmić trochę kapitału na airdropie, no bo będziemy, tak jak mówiłem Wam na tamtym filmie, farmić pewnie punkty, teraz widzimy, że punkty Poprzez korzystanie z wbudowanych funkcjonalności MetaMaska będziemy płacić im prowizję, oni będą zarabiać, a my koniec końców może dostaniemy jakiegoś airdropa, może nie. Jaka jego wielkość będzie, tego też oczywiście nie wiemy, no ale MetaMask, no wydaje mi się, że wybrał złą drogę. Po prostu wybrał złą drogę, poza tym, że są spóźnieni o 4 lata, że powinni to zrobić na poprzedniej hossie, to jeszcze wymyślanie czegoś takiego to jest naprawdę no, krojenie hajsu, ale tylko i wyłącznie dla siebie. A poza tym tu jeszcze fajny wpis jest od Wyckoff Web, że jemu się wydaje, że ta sama ekipa działa za MetaMaskiem, za OpenSea, za Lineą. Teraz ogłoszono oczywiście ten program punktowy. Wcale nas nie chcą farmić, wcale nie chcą farmić na nas. To samo właśnie robiła Linea, no i że będziemy otrzymywać jeszcze jakieś dodatkowe tokeny Linea. No przecież to jest wszystko połączone, to dosłownie wygląda, jakby to jeden zespół tworzył. Także brawo MetaMask. No chciwość jak zawsze wygrywa. I jeszcze co do kolejnego airdropu, to oczywiście jest Base i założyli sobie stronę base.foundation. Tutaj użytkownik jeden wyczaił, że 2 miesiące temu ta domena base.foundation została kupiona. Nie była ona dostępna dużo wcześniej, ale nikt jej nie chciał kupować, a jakiś czas temu ją kupili. Także wypowiadałem się w tym temacie, kiedy Base powiedział, że zaczynają rozkminiać temat airdropa, to ja wiedziałem, że oni ten temat już mają pewnie w większości przygotowany. Pytanie tylko i wyłącznie, kiedy go wypuszczą. No i teraz mamy to potwierdzenie, że 2 miesiące temu taka domena została kupiona, czyli przed tym, kiedy oni mówili, że zaczynają ten temat rozkminiać. No, także wiecie, to co nam mówią, a to co robią, to są dwie różne rzeczy. Natomiast widziałem, że w pewnym momencie na Polymarkecie ten bet podskoczył do 20 paru procent, teraz spadł chyba znowu do 10%. No bo ludzie nie są pewni, ludzie nadal nie są pewni, czy ten airdrop jeszcze w tym roku oczywiście wyjdzie, czy trzeba będzie czekać na to do przyszłego roku. Natomiast wiemy, kiedy dostaniemy airdrop tokena Aster, bo wrzucili oni tutaj informację wczoraj, że airdrop checker otwiera się 10 października, czyli 10 października będziemy mogli zobaczyć, ile tych tokenów koniec końców otrzymaliśmy za te ostatnie 2 tygodnie farmienia tego tokena, a 14 października będziemy mogli te tokeny odebrać. I co najważniejsze, nie będzie żadnej blokady, czyli w 100% będziemy te tokeny mogli otrzymać i sprzedać je na rynku. Więc no tutaj są dwie sytuacje, dwie, może trzy nawet sytuacje, które trzeba rozkminić i proszę Was o odpowiedź, szczególnie o osoby, które były w moim teamie. Co robimy z tym fantem? Po pierwsze, czy odebrać te tokeny i od razu po markecie sprzedać je i proporcjonalnie do tego, kto ile wyfarmił, że tak powiem, tokenów dla zespołu, rozesłać Wam stablecoiny, czy nie ruszać tych tokenów, tej części, którą chcę Wam rozdać i zobaczymy po jakimś czasie, gdzie się cena ustabilizuje, No i trzecia sprawa właśnie, czy planujecie zagrać jakiegoś shorta pod to, że właśnie ludzie otrzymają 4% supply bez żadnej blokady. No i pewnie duża część z tych osób będzie chciała ten token sprzedać, tak? Więc jeżeli będzie chciała ten token sprzedać, to cena może bardzo gwałtownie spaść w krótkim wymiarze czasu, no i będzie można tutaj jakieś dodatkowe środki zarobić. No chyba że wszyscy właśnie myślą tak jak ja, że cena spadnie, bo ludzie będą sprzedawali ten token, no to my jako market makerzy wytrzymamy ten napływ tokenów, no i wywindujemy cenę do góry, żeby wywalić shortujących. No nie wiem. Czekam na Wasze opinie w komentarzach, bo to jest ważny temat dla nas wszystkich. Mamy na to jeszcze tydzień czasu, a Aster się nie zatrzymuje i odpala stage trzeci. Tutaj też będziemy farmić punkty, też będziemy zdobywać tokeny. O tym mówili już wcześniej, tak? Ja też Wam wspominałem na filmie, że oni się tu nie zatrzymują, że od razu po zakończeniu tej drugiej części będzie część trzecia, więc tutaj dalej możecie farmić sobie te punkty. Oczywiście dalej, jeżeli jesteście w teamie, no to ta opcja tutaj istnieje, żeby pode mną, że tak powiem, te punkty farmić, bo wtedy mamy większego tego boosta zespołowego. Tutaj jeszcze widzicie, 0 punktów wszędzie jest, bo ten boost jeszcze się nie nabił z racji tego, że oni to dopiero dzisiaj włączyli, ale od jutra pewnie już tutaj jakieś wartości będą widoczne. Miejsce w rankingu mieliśmy oczywiście bardzo wysokie, natomiast pytanie, ile tych tokenów i tak otrzymamy. Ja bym się tutaj na jakiś majątek nie nastawiał, ale wiecie, no zawsze to jakiś dodatkowy bonus. I przechodząc dalej jeszcze właśnie odnośnie Aster, to DeFi Llama podobno usunęła Aster ze swojej strony. Można wolumen i transakcje śledzić na platformie chociażby Dune czy na CoinMarketCapie. DeFi Llama to wywaliła, bo podobno są jakieś podejrzenia, że ten wolumen, który jest kręcony na Aster, jest w pewnej części fejkowy, że to jest ten sam wolumen, który kręci się na perpsach na giełdzie Binance, że to jest po prostu to samo API, że Binance tutaj oszukuje tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić hype wokół własnego projektu, no i DeFi Llama się z tym nie zgadza i dlatego oni ten projekt usunęli ze swojej platformy. Także no, jest tutaj gorąco na Twitterze, ludzie wymieniają się informacjami. CZ jeszcze chyba tego jakoś oficjalnie nie komentował z tego, co widziałem. Nie wiem, nie wiem. Platforma sama w sobie działała nawet ok. Poza tymi jakimiś blokadami czasem tokenów, czasem to się wieszało, czasem te punkty się wieszały i tak dalej. No, mieliście z tym również problemy, ale poza tym, patrząc na to, ile osób korzystało z tej platformy, to myślę, że stres test naprawdę przeszła całkiem, całkiem dobrze. Dobra, i takie trzy ciekawostki na koniec. Parlament w Iranie zgodził się na to, żeby obciąć 4 zera z ich waluty.
I waluta miała tyle zer, ludzie tego nie ogarniali. No i irański parlament, widzicie tutaj niedużą przewagą głosów, postanowił 4 zera ciachnąć. Tylko wiecie co, no to nic nie zmienia. Wenezuela też kilka razy obcinała zera w swojej walucie, no i ludzie potem zamiatali łopatą tą walutę, bo ona była totalnie bezwartościowa. I tutaj ktoś rzucił zdjęcie podobno największego banknotu, nominału największego banknotu w historii. Miał on być banknotem z Republiki Węgierskiej. Bilion bilionów, 1 bilion bilionów, miało to, widzicie, 21 zer. Taki podobno banknot był w 1946 roku, więc widzicie, no, obcięcie 4 zer, 8, 10 zer tutaj i tak by nic nie dało i tak by nie wiadomo, jak się tym banknotem posługiwać. <laughs> Także no, ciekawa ciekawostka. A na koniec przypominam tylko o konferencji cryptosphere już za kilka dni. Widzimy się we Wrocławiu. W sobotę oczywiście widzimy się na samej konferencji cryptosphere. Tutaj z Jolą pogadaliśmy w tym temacie. A piątek, 10 października w piątek od 16 widzimy się na czasie inwestora właśnie z Mariuszem. Będzie tutaj też kilka wykładów, jakieś debaty będą, będzie można usiąść przy piwku, przy drinku, przy wodzie, porozmawiać spokojnie, pogadać jeszcze dzień przed całą konferencją. Także zapraszam Was serdecznie. No i to by było na tyle dzisiaj. Także ja Wam serdecznie dziękuję za wysłanie tego materiału. Łapeczkę w górę zostawcie, dajcie znać, co sądzicie o tym Aster, co robimy z tematem i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!